Sein oder nicht sein? Das ist hier eine Frage.
Czasznica olbrzymia to grzyb z rodziny pieczarkowatych. Jest jednym z największych grzybów w Polsce. Jej średnica może osiągać nawet pół metra, a waga w stanie świeżym nawet 20 kg. Gatunek ten jest w Polsce pod ścisłą ochroną, więc nie wolno go zrywać. Mój okaz jest stosunkowo niewielki, ponieważ we wczesnej fazie wzrostu został przez kogoś kopnięty i wylądował na środku ścieżki. Dlatego w drodze wyjątku pozwoliłem go sobie zebrać i wykorzystać w celach kulinarnych.
Po dokładnym opłukaniu przekroiłem ją w pół, żeby sprawdzić, czy w środku jest świeża. Pokroiłem w plastry i usmażyłem na maśle.
Pora przetestować to, co usmażyłem. Bardzo delikatne. W smaku przypomina troszkę pieczarki, ale jest delikatniejsze i bardziej kremowe w konsystencji. Dupy nie urywa, ale być może ja po prostu ją źle zrobiłem. Smak pomiędzy pieczarką a kanią, na pewno. Dobre. Dobre, ale nie zrywajcie. Nie warto zrywać chronionych grzybów, bo naprawdę szału nie ma. I to już wszystko dzisiaj. Zapraszam Was na mój FOODpejdż na Facebooku. A także jeśli się podobało, dajcie łapkę w górę, udostępnijcie film znajomym. No i jeśli jeszcze nie subskrybujecie, tutaj możecie to zrobić. Do następnego.